Dzień dobry, witajcie! LEGO Ninjago Seabound, pierwsza rozgrywka i jak przejdę tę grę, to dostaniemy paczuszkę za darmo do otwierania. Więc jest o co walczyć, mamy Kalmara, lecimy. Drużyna Nii kontra Kalmar, ja jestem w Kalafiorze. Zostawcie lajka, miło mi będzie. Lecimy, a weźmiemy sobie pada, nie będę sterował. Bo mi podwędził. Teraz płaszczkę ma tutaj, dawać mi go. Dawać mi tych wszystkich ninja tutaj. O, co dostaniemy? Kieliszek, to drink. Robimy drinka, tinka. Panowie, ale chcę tam zejść. Masz tam. Sio. Paszą won. Dobra, cyk ją, cyk, cyk, cyk. Nie ma. Nie ma, jesteście u nas. Oj, tu się z nim bić. Wycofuję się, słuchajcie. Wycofuję się. Bierzemy sobie tego. O Boże, to jest słabe. Dobra, panowie, gdzie jest reszta mojej drużyny? Ale mnie tu odbiło. Jesus. Dobra, pizza się przyda. Troszkę się uleczymy. Ale jak mamy przejąć ten punkt? Dobra, przejęliśmy go. Dobrze. Bronimy punktu. Nie damy się. A ten co tam robi? Zobaczcie. LOL, pokonał mnie! No nie wierzę. <laughs> Co tu się wydarzyło? Dobra. Okej. No nie, nie użyjesz tej pizzy, nie ma szans. Ja za to użyję kielicha, supermocy. Dobra. Dobra, jest, udało mi się ich tutaj położyć. Czy jest tu kolejne jakieś? Czekajcie, bo ona tu będzie strzelać. Nie ma takiego strzelania. Dobra, przejmujemy spokojnie sobie ten punkt. Plus 20 punktów. Jakieś te kolejne. Nie ma tutaj. Ale ten miecz fajny jest, ten mieczyk tutaj. Dobra, ja się uleczyłem. Nie ma to tamto. Dobra, na razie jest super. Nie możemy im dać satysfakcji. Oj, oj, oj. Teraz oni ten punkt tu przejęli. Ale dobra, może dostaniemy kielich, dobra. Okej, mamy statek. Statku potem użyjemy. Dobra, 10 sekund. Bronimy terenu. Ej, co mnie to... No co za koleś?
Dobra. Jest, 10 sekund znowu odliczanie. Dobra, samolot. Wygrana. Wow, trudno było, ale się udało. Także mamy paczuszkę, możemy otworzyć. To mi się podoba. Top brawlerzy. Na drugim miejscu byłem, czy na trzecim. A, ale może odblokujemy w końcu jakieś kolejne rzeczy. Słuchajcie, ja wolę otworzyć teraz tą paczuszkę. Wyjdźmy sobie z tego i otworzymy paczkę, bo mamy taką możliwość, więc zobaczmy, co tu wypadnie. Uwaga! Smutny clown. Oj, to tak średnio. Liczyłem na coś z Lego Ninjago, ale smutny clown też może być. Dobra, to lecimy na kolejną rozgrywkę. Oby nam tutaj wyszło coś. Może weźmiemy Jurassic. Okej, czyli wybraliśmy Blacktron. Okej. Ten w ogóle, ta tematyka Lego była naprawdę spoko. Pamiętam jeszcze, jak byłem młodszy, to lubiłem właśnie te kosmiczne, blacktronowe rzeczy. Ale no, zobaczymy. Teraz może będzie nam troszkę łatwiej wygrać, kto wie. Kosmiczny Łotr. Kapitan Magenta. To lecimy. Musimy pozbierać kryształy. Jak oni tak... A, tu robią te ślizgi, dobra. Dobrze o tym wiedzieć. O Jesus. Ale mnie tu chcieli. O, zostałem panem pizzą. Pizza, mamma mia. Gdzie są reszta naszej załogi? Co oni tam robią? Dobra, nie chcę być już pizzą. Oj, to jest słabe. Pizza, mamma mia. Dobra, mamy dwa auta. Więc nie jest tak źle. Dobrze, ten samochód jest spoko, naprawdę. Dobra, zbieramy kryształy. Dobra. Dobra, mam aż 22 sztuki, więc jest całkiem nie tak źle. Więcej pozbieramy tych kryształków. Dawać, dawać, my tu mamy ale mnie odbił.
Co to ma być? O, Jesus Christ, ale nas zrobił. Bijcie go tam. Musimy go pokonać. Musimy pokonać tego, co ma bardzo dużo kryształów. Gdzie on jest? Dobra, bierzemy go. Gdzie on uciekł? Gdzie uciekasz? Dobra. Mamy supermoce. Dowalić mu. Dobra, czekajcie. Gdzie ja tam zeskoczyłem? Nie rozumiem. Dobra, trzeba uważać, żebyśmy nie przegrali czasem. Dobra, wygrana. Pięknie. Kolejna wygrana. Subcio. Tylko na którym miejscu będę? Na pierwszym, proszę bardzo. Nie, to byłem na pierwszym czy nie? Mistrz Brawler, odblokowałem osiągnięcie, jak widzicie. Spoko. No nic, moi drodzy, dzięki wam za uwagę i do zobaczenia.